Cześć, nazywam się Stanislav Borodiienko i dzisiaj chciałbym Ci opowiedzieć o temacie mm, techniki pracy dwadzieścia na pięć. Polega ta technika na wykonaniu swojej pracy mm, w tych terminach. Na przykład pracujesz dwadzieścia minut, pięć minut odpoczywasz. I tak robisz cztery cykli. Dalej robisz większą, na przykład dwudziestominutową <clears throat> przerwę. Ale kiedy zacząłem używać tą technikę, wydarzyło mi się, że no po prostu to za krótki czas, że dwadzieścia minut pracować i pięć minut odpoczywać. Więc zrobiłem dla siebie, że pracuję trzydzieści minut i pięć minut odpoczywam. Dlatego, że tylko siadam do pracy <clears throat> i od razu trzeba iść na przerwę. W ogóle nie pracuję, a robię tylko same przerwy. Ta technika pomoże Ci nie wypalić się zawodowo, nie wypalić się także emocjonalnie, nie będziesz zdenerwowany i tak dalej. Dlatego, że będziesz kontrolować swój czas na pracę i czas na wypoczynek od pracy.